Nie będziesz już gotować mięsa mielonego w inny sposób. Wymieszaj mięso mielone z gorącą wodą. Rozbij 2 jajka. Dodaj masło pokrojone na kawałki. Jedna czerwona papryka pokrojona w drobną kostkę. Kilka ząbków czosnku drobno posiekanych. Obierz jedną marchewkę. Zetrzyj na tarce. Obierz cebulę. Zetrzyj na tarce. Dodaj drobno posiekaną natkę pietruszki. Wymieszaj wszystkie składniki. Obierz jednego ziemniaka. Zetrzyj i dodaj do mięsa. Dodaj starty ser cheddar. Inny twardy ser starty na tarce. Posyp czarnym pieprzem utartym w moździerzu. Gruba sól utarta w tym samym moździerzu. Słodka papryka w proszku. Wymieszaj jeszcze raz. Dodaj serek kremowy. Rozłóż mieszankę na wytłoczce do jajek. Rozwałkuj wałkiem. Zrób wgłębienia palcem. Pokrój ser w kostkę. Wypełnij wszystkie wgłębienia. Przykryj papierem do pieczenia i odwróć mięso. Pokrój na równe kawałki i ułóż na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz 35 minut. Przekrój pomidorki koktajlowe na połówki. Włóż do słoika. Obierz jedną czerwoną cebulę. Pokrój w pół pierścienie i włóż do słoika. Dodaj mozzarellę. Drobno posiekana natka pietruszki, oregano. Napełnij słoik, układając warstwy na przemian. Wymieszaj oliwę z oliwek z sosem sojowym, płatki ostrej papryki, oregano, sól, czarny pieprz. Świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Wlej sos do słoika. Zamknij i wstrząśnij słoikiem. Marynuj 30 minut. Każdy kęs jest kruchy, soczysty i pełen aromatu.